Witajcie ciekawscy! Wielu z Was zapewne śledzi doniesienia dotyczące aktualnych wydarzeń na brytyjskim dworze królewskim. Tym bardziej, że w ostatnich tygodniach nie cichną informacje o stanie zdrowia księcia Filipa. Mąż królowej Elżbiety drugiej został niedawno przetransportowany karetką do innego szpitala z powodu pogarszającego się zdrowia. Od dłuższego czasu nie cichną rozmowy na temat tego, co będzie oznaczało dla brytyjskiej monarchii jego odejście. Wszyscy zastanawiają się też, co dzieje się teraz z królową. Czy to możliwe, że zrzeknie się korony, aby być z księciem Filipem? Czy wieczny następca tronu, książę Karol, w końcu zostanie królem? Jakie informacje i spekulacje krążą wokół tego tematu i czy naprawdę już w najbliższych tygodniach królowa Elżbieta zakończy swoje rządy? Zostańcie z nami, aby dowiedzieć się wszystkiego o przejściu królowej na emeryturę, ale wcześniej nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału i zostawieniu łapki w górę. Odkąd książę Filip nieco ponad dwa tygodnie temu trafił do szpitala, niesłabnie zainteresowanie jego zdrowiem i tym, co wydarzy się na dworze królewskim, gdy go zabraknie. Jeśli chcielibyście dowiedzieć się, jaki protokół obowiązuje w przypadku jego śmierci, jakich zasad w okresie żałoby będzie musiała przestrzegać monarchia, a jakich media, odsyłamy Was do innego naszego odcinka. Ale jeszcze zostańcie z nami, bo mamy wiele ważnych informacji. Choć w połowie lutego Pałac Buckingham zapewniał, że dziewięćdziesięciodziewięciolatek czuje się dobrze, a pobyt w szpitalnej placówce to tylko środki ostrożności, wiele wskazuje na to, że jego stan zdrowia mógł się pogorszyć. Z najświeższych wiadomości, które rozeszły się po mediach pierwszego marca, wynika, że został przetransportowany karetką ze szpitala króla Edwarda siódmego do szpitala Świętego Bartłomieja. W centrum specjalizującym się nad schorzeniami kardiologicznymi i chorobami nowotworowymi książę Edynburga pozostanie przez jakiś czas. Tam lekarze będą kontynuowali leczenie infekcji, z którą się zmaga, oraz przeprowadzą badania i obserwacje już istniejącej choroby serca. Pałac Buckingham wydał w tej kwestii oświadczenie, w którym potwierdzono przewiezienie księcia do innej placówki oraz poinformowano o jego aktualnym stanie zdrowia. Nie zabrakło też zapewnienia, że mąż królowej Elżbiety wciąż czuje się dobrze i reaguje na leczenie. Hospitalizowanego księcia Filipa zdążył odwiedzić jego syn, książę Karol, który widziany był, jak opuszcza szpital ze łzami w oczach. Swojego dziadka odwiedził także książę William, a według doniesień prasy nawet książę Harry, który postanowił opuścić rodzinę królewską i wybrał życie w Stanach Zjednoczonych, zadzwonił do królowej Elżbiety zapytać o rzeczywisty stan zdrowia księcia Filipa. I ponoć, gdyby stało się coś poważniejszego, jest gotowy polecieć do Wielkiej Brytanii prywatnym odrzutowcem. Poddał się nawet dobrowolnej kwarantannie. dziewięćdziesięciodziewięciolatka jak dotąd nie odwiedziła jego żona, ale w tym przypadku może to być zrozumiałe. W końcu dla królowej Elżbiety, która niedługo skończy dziewięćdziesiąt pięć lat, szpitalne przechadzki mogą być mało bezpieczne, szczególnie w obecnych czasach panującej pandemii. Królowa od wielu dekad należycie wykonuje swoje obowiązki, jest również głową Kościoła Wielkiej Brytanii i już teraz jest najdłużej panującą królową w historii świata. Znajduje się także w ścisłej czołówce najdłużej pełniących urząd wszystkich przywódców w dziejach ludzkości. Eksperci oraz fani rodziny królewskiej nie od dziś zastanawiają się, kiedy zrzeknie się tronu.
Od dobrych kilku lat w mediach co jakiś czas pojawiają się spekulacje związane z abdykacją królowej Elżbiety drugiej, szczególnie że monarchini przekazuje coraz więcej obowiązków swojemu synowi, Karolowi. A ten fakt wielu rozważa jako przygotowanie następcy tronu do objęcia urzędu. Dość regularnie powtarzają się pogłoski, że jej wysokość ogłosi swoją abdykację po ukończeniu dziewięćdziesiątego piątego roku życia. Jeśli tak, to byłoby to już niedługo, bowiem królowa obchodzi urodziny w kwietniu. Inny termin, który brany jest pod uwagę jako koniec panowania Elżbiety drugiej, to śmierć księcia Filipa. Od dawna mówi się, że nie będzie chciała pełnić swoich obowiązków bez męża. Według twierdzeń Roberta Jobsona, wieloletniego biografa rodziny królewskiej, pandemia doprowadzi królową do końca jej rządów przez ograniczenia w sprawowaniu władzy wywołanymi koronawirusem. Już w zeszłym roku mówił z przekonaniem, że nastąpi to właśnie, gdy królowa skończy dziewięćdziesiąt pięć lat. Jak wówczas zaznaczył, monarchini wcale tego nie chce, ale nie może w obecnej sytuacji w nieskończoność przeciągać tego momentu. Jednak pomimo tych wszystkich krążących informacji, według innych królewskich ekspertów, królowa nie myśli o abdykacji i oddaniu korony. Ale czy biorąc pod uwagę pogorszenie się stanu zdrowia księcia Filipa, zmieni zdanie? Wiele wskazuje na to, że jeśli postanowi odsunąć się od swoich obowiązków, to zdecyduje się na regencję, czyli jedynie upoważni księcia Karola do pełnienia jej funkcji. W Wielkiej Brytanii istnieje bowiem ustawa regencyjna z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, na mocy której osoba panująca może powołać regenta, który będzie działać w jej imieniu. Wówczas regent będzie osobą decyzyjną w przypadku niezdolności do wykonywania zobowiązań przez monarchę z różnych przyczyn, między innymi z powodu podeszłego wieku lub choroby. Wspomniany już Robert Jobson w ostatnich wywiadach twierdził, że władza jest w okresie przejściowym, ponieważ niedługo absolutnie wszystkie uprawnienia zostaną przekazane Karolowi. W takim wypadku tytuł królowej nadal będzie należeć do Elżbiety drugiej. A co gdyby jednak doszło do abdykacji i jej pierworodny syn zostałby królem? Jaki tytuł wówczas otrzyma jego żona Kamila? Ukochana księcia Karola nie zostanie królową. Wychodząc za następcę tronu została utytułowana księżną Kornwalii. Ze względu na zmarłą księżną Dianę nie trafił do niej należny żonie księcia przydomek księżnej Walii. A w momencie, gdy książę Karol zasiądzie na tronie, Kamila będzie nazywana jej królewską mością księżną małżonką. Jeszcze przed ich ślubem w dwa tysiące piątym roku ustalono, że gdy książę zostanie monarchą, jego wybranka otrzyma tytuł księżnej małżonki. Cóż, nawet książę Filip pomimo siedemdziesięciu trzech lat małżeństwa z królową nigdy nie został utytułowany królem, więc i Kamila raczej nie może na to liczyć. Chociaż w przypadku księcia Filipa nie jest on tytułowany królem z zupełnie innego względu. Ale jak już wspomnieliśmy wcześniej, w kwestii korony królowa Elżbieta bije rekordy. Nikt wcześniej tak długo nie rządził Imperium Brytyjskim. Miała dwadzieścia pięć lat, gdy dowiedziała się o nagłej śmierci ojca, króla Jerzego szóstego. Jako najstarsza córka monarchy została królową. W tym roku minie sześćdziesiąt dziewięć lat, odkąd sprawuje swój urząd. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim powiedziała, cytujemy, oświadczam przed wami, że całe moje życie, czy to długie, czy krótkie, poświęcę waszej służbie i służbie naszej wielkiej cesarskiej rodzinie, do której wszyscy należymy. I tak chociaż coraz głośniej mówi się, że wielkimi krokami nadchodzi moment, gdy królowa odstąpi od swoich obowiązków, wychodzi na to, że póki żyje, nie odda korony.
Co ciekawe, Brytyjczykom nie podoba się fakt, że ich królem mógłby zostać książę Karol, uważają bowiem, że nie byłby dobrym władcą. W tej roli zdecydowanie woleliby zobaczyć wnuka królowej Elżbiety drugiej, czyli księcia Williama. Rola panującego monarchy nie powinna być lekceważona i królowa doskonale o tym wie. Zdaje sobie sprawę, że jej pierworodny syn ma wielu przeciwników. Co więcej, jego druga żona nie jest zbyt lubiana przez mieszkańców Wielkiej Brytanii. Wizerunku Karola nie poprawił również serial The Crown, którego najnowszy, czwarty sezon przypomniał tragiczne małżeństwo z księżną Dianą. W dodatku ludzie nie od dziś obawiają się, że książę między innymi nie ma odpowiednich cech osobowości lub umiejętności, aby stanąć na wysokości zadania. A jeśli tak spora część społeczeństwa nie wierzy, że sprawdziłby się w roli głowy państwa, przed nim niełatwe zadanie, aby ich do siebie przekonać. Jednak już teraz wykonuje część obowiązków w imieniu swojej matki, jest też najdłużej czekającym na objęcie władzy następcą tronu w dziejach brytyjskiej monarchii. Miał więc sporo czasu na zdobycie potrzebnego doświadczenia. Wiadomo, że książę reprezentujący królową nie ma takiej władzy, jaką miałby jako król. Na razie wszystkie ważne kwestie dotyczące państwa przechodzą przez głowę rodziny królewskiej i to na królowej Elżbiecie spoczywa największa odpowiedzialność. Teraz jednak może mieć ona bardzo dobry powód, aby oddać wszystkie swoje obowiązki w ręce następcy tronu, aby móc być blisko swojego męża. Wiele czasu w ostatnich latach spędzili osobno. Nie mieszkali razem od dwa tysiące siedemnastego, ponieważ książę Filip postanowił przejść na emeryturę, odsunąć się od pełnienia swoich obowiązków względem korony i zniknąć z życia publicznego. Zaszył się w domu Wood Farm w posiadłości Sandringham, a królowa pozostawała przez ten cały czas aktywna, mieszkając w pałacu Buckingham, czyli oficjalnej londyńskiej rezydencji brytyjskich monarchów. Żyli więc osobno i nie widywali się nawet przez kilka tygodni, jednak ponoć codziennie rozmawiali ze sobą przez telefon. Z uwagi na pandemię przez ostatni rok mieli dla siebie więcej czasu. Spędzili razem kwarantannę na zamku Windsor. Od czasu przejścia księcia na emeryturę i jednocześnie rezygnacji z pełnienia królewskiej posługi nie dało się nie zauważyć jego nieobecności. W tym nawet na tak ważnych wydarzeniach jak urodziny królowej, z okazji których odbywa się tradycyjna uroczystość hucznie obchodzona przez Brytyjczyków. Zważywszy jednak na jego wiek, prawdopodobnie byłyby to dla niego wystąpienia trudne i męczące. Książę Filip dziesiątego czerwca tego roku skończy prawie sto lat. Czy jeśli poczuje się w najbliższych tygodniach lepiej i wyjdzie ze szpitala, królowa w końcu zdecyduje się być blisko męża? W końcu czas, który im pozostał nawet w dobrym zdrowiu, nieubłaganie staje się coraz krótszy. Wiadomo, że książę planował w lecie powrócić na Wood Farm, gdzie spędził ostatnie kilka lat. Jednak ze względu na jego delikatny stan zdrowia żadne plany na przyszłość nie są na ten moment pewne. Wydawałoby się, że to odpowiedni, ostateczny moment, aby królewska para spędziła czas razem, nic jednak na ten moment nie wskazuje, aby to były plany królowej. Choć coraz częściej mówi się o jej abdykacji lub o uczynieniu z Karola regenta, jak dotąd w tej sprawie Pałac Buckingham nie wydał żadnego oficjalnego oświadczenia. Według komentarzy ludzi bliskich rodzinie królewskiej, królowej Elżbiecie przez ostatni rok udało się odpocząć i wziąć prawdziwy oddech pełen spokoju, co praktycznie nie zdarzało się od blisko siedemdziesięciu lat. Jak wspomnieliśmy, izolację społeczną z powodu koronawirusa spędziła ze swoim mężem. Choć monarchini nadal pełniła swoje obowiązki pracując zdalnie, niewątpliwie ponowne zamieszkanie razem było dla małżeństwa miłą odmianą. Prawda jest taka, że jedynie początki wspólnego życia upłynęły w spokoju z dala od kontroli opinii publicznej. Odkąd niedługo później młodziutka Elżbieta została królową, ich życie zupełnie się zmieniło. Korona i obowiązki wobec niej zaczęły grać pierwsze skrzypce.
Jak myślicie, czy teraz, gdy zdrowie księcia Filipa uległo pogorszeniu, jego żona może w tym momencie być nieco zakłopotana tym, że zawsze przekładała swoje obowiązki nad rodzinę? W czasie kwarantanny para nie opuściła ponoć żadnego wspólnego obiadu i pomimo wielu różnic, jakie ich dzielą, cieszy się swoim towarzystwem. Czy więc teraz nadszedł czas, aby w końcu po wielu dekadach wybrała męża i pożegnała się z koroną? Jak myślicie, co w najbliższym czasie postanowi królowa Elżbieta? Wierzycie, że abdykuje i Karol w końcu zostanie królem? Czy raczej skorzysta z ustawy regencyjnej i przekaże swoje obowiązki następcy tronu, nadal zachowując koronę? A może uważacie, że na razie nie wydarzy się ani jedno, ani drugie i nadal będzie pełnić swoją rolę? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie też o subie naszego kanału oraz poleceniu tego odcinka znajomym. Do usłyszenia wkrótce, cześć!